Zanim zaczniemy, na moim drugim kanale wrzuciłem nowy odcinek. Jak żył człowiek 3,8 miliona lat temu i czy przetrwałby starcie z Titanoboą. Jeśli kogoś interesują tego typu filmy, to link w opisie. Peru nadal doświadcza wysokiego poziomu opętań związanych z tablicą Ouija, tym razem w mieście Jaen. Blanca Jovana, mająca zaledwie 16 lat. Ona i jej przyjaciele zaczynają używać tablicy dla zabawy. Jak wiele innych osób nie jest świadoma prawdziwego niebezpieczeństwa, jakie niesie tablica, i zostaje pochłonięta przez zło z powodu swojej ignorancji. Nie jest jasne, ile razy Blanca i jej przyjaciele używali tablicy, aby przywołać demony, zanim jeden z nich ostatecznie ją opętał.
Fernanda, ven a mí. ¡Fernanda! ¡Llegaste a mí, Fernando!
¿Quién es Fernanda?
Mi esposa.
Dokładnie jak demon ją opętał, nie wiadomo, ale w innych przypadkach opętań związanych z tablicą Ouija zwykle dzieje się to albo po wyśmiewaniu ducha, albo po nieudanej próbie odesłania go z powrotem do jego wymiaru po zakończeniu ceremonii. To, co wiemy, to, że zaczęło się to jako lekkie opętanie, które wkrótce wymknęło się spod kontroli. Blanca przeszła od beztroskiej nastolatki do agresywnej maniaczki w zaledwie kilka dni. Jej zachowanie stało się tak agresywne, że jej rodzina w końcu nie była w stanie dłużej sobie z nią poradzić. Została umieszczona w szpitalu psychiatrycznym, ponieważ nie wiedzieli, co dalej zrobić. Będąc w opętanej formie, Blanca nadal zadziwiała i przerażała pracowników psychiatrycznych. Jej złowrogie wybryki zaczęły przyciągać tłumy ciekawskich mieszkańców oraz dziennikarzy, którzy zgodnie twierdzili, że widzą w niej oblicze szatana. Kiedy nie próbowała ich bezpośrednio atakować, krzyczała tajemnicze satanistyczne frazy i straszliwie lamentowała.
¡Fernanda, ven a mí! ¡Fernanda! ¡Llegaste a mí, Fernando!
Podobnie jak jej rodzina, oddział psychiatryczny w końcu wyczerpał pomysły i zdecydował się przykuć ją do ściany, aby chronić innych przed nią. Demon pozostawał w jej ciele przez co najmniej 21 dni. To wydarzyło się w 2011 roku i chociaż mieszkańcy miasta mogą wiedzieć, co się wydarzyło, żadne dalsze raporty nigdy nie opuściły miasta. Brak informacji skłonił wielu do spekulacji, że być może Blanca musiała zostać wygnana lub nawet zabita. Podczas śledztwa w nawiedzonym domu Bear House Sunny odkrywa, że opowieści o nim są prawdziwe. Jego doświadczenia z tym miejscem zaczynają się dosyć niepewnie.
Ekipa zaczyna odczuwać i słyszeć różne rzeczy.
Oh my. What? Oh man, something was coming up.
You cheating. Why you got your light on?
I was trying to come down the steps.
You got your light on too. Y'all up here like a bunch of <laughs> Turn your light off.
My light is off, man.
Nagle słychać kroki.
Came over here.
Listen. Sounded like footsteps, but I think maybe picking up Chris's.
Pytanie, czy kroki należą do jego ekipy, czy może ktoś niewidzialny jest bliżej niż myśli. Tak czy inaczej myślę, że czas znaleźć wyjście z tego miejsca. W lutym 2022 roku ponownie opublikowano nagranie z udziałem słynnego poltergeista Bena. Ten krótki klip pokazuje kolejne paranormalne doświadczenie w ich nawiedzonym domu. Na wideo mała ramka ze zdjęciem spada z półki na kanapę poniżej. Następnie zabawka dla kota zostaje gwałtownie przesunięta. Całe zdarzenie zostało uchwycone przez kamerę bezpieczeństwa ustawioną w pokoju. Po zauważeniu przesuniętych przedmiotów Ben pokazuje widzom pomieszczenie, korzystając z aplikacji Connect. Na kanapie, dokładnie tam, gdzie spadła ramka, przez chwilę pojawia się sylwetka osoby. Najpierw wygląda, jakby siedziała, potem jakby się kładła. Czy to jakiś demon stoi tuż przed nim? Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym nagraniu. Czy ten dom jest nawiedzony przez słodką, starszą babcię? YouTuber Denis z Dark Ghost Paranormal uważa, że może nie jest ona taka słodka. Wkrótce okazuje się, że nie potrzebuje nawet urządzenia, by wyczuć energię tej babci. Zaczyna ona robić dużo hałasu poza kadrem. Niedługo potem staje się bardziej fizyczna. Wygląda na to, że ma wiadomość dla Denisa. Coś dziwnego grzechocze w szafie.
Denis nie może się tego pozbyć wystarczająco szybko, a potem zdarza się to znowu. Wygląda na to, że duch babci jest wszędzie wokół niego.
Опять кошка.
Na szczęście to tylko kot, ale potem Denis czuje, że ktoś go obserwuje. I wygląda na to, że ma rację.
Друзья, я думаю, что нет. Мне срочно нужно отсюда сейчас уходить.
Bo dzieje się to. Czego ten duch babci chce od biednego Denisa? Może zmiany ubrania? Nie wiem. To chyba kolejna zagadka, która wprawia świat w zakłopotanie.
23 lipca 2018 roku badacz zjawisk paranormalnych Sunny Dietz wraz z Summer i CJ Fashion postanawiają zbadać wyjątkowo nawiedzone miejsce znane jako Bradford House. Sunny dowiedział się o tym miejscu od bliskiego przyjaciela. Lokalizacja nigdy wcześniej nie była dokumentowana, by chronić prywatność małego, spokojnego miasteczka. Według lokalnej legendy ten dom doprowadził kiedyś rodzinę do szaleństwa, a potem przez ostatnie 15 lat stał opuszczony. Huk zamykających się drzwi, kroki i inne paranormalne zjawiska zmusiły ich do ucieczki. Pierwszą rzeczą, którą odnajdują, jest lalka bez oczu. Ktoś najwyraźniej ją rozebrał, prawdopodobnie dzieci, i wygląda na to, że stało się to niedawno. Wnętrze wygląda, jakby rodzina nagle uciekła, nie zabierając ze sobą niczego, tak jak mówili mieszkańcy. Widać także światełka choinkowe. Nie robi się porządków, ani nie dekoruje domu, jeśli nie planuje się tam zostać na dłużej. Musiało się więc zdarzyć coś złego, co zmusiło ich do szybkiego opuszczenia domu. Podczas eksploracji garażu kamera Sunny'ego nagle się rozmazuje, mimo że nie ma na czym się skupić. Prawie jakby coś stało przed nim, czego on nie widzi, a kamera tak. To, że rozmazanie znika zaraz po jego komentarzu, jest bardzo podejrzane. Niemal jakby duch celowo to robił, by go zmylić.
There's a pencil sharp.
Hey, CJ, look at my...
What?
Just cleared up. I was blurry.
Were you really?
Yeah.
To nie jedyny raz, kiedy kamera Sunny'ego tajemniczo traci ostrość. Zawsze gdy mówi o tym CJ, a obraz natychmiast wraca do normy.
Letting you know it's bad.
CJ. Ah, God, dude.
Najdziwniejsze zdarzenie ma miejsce, gdy Sunny jest w starym pokoju z cienką podłogą. Słyszy dwa skrzypiące dźwięki. Wsłuchaj się dokładnie.
I feel very comfortable. Oh, lovely. Very, very lovely. All right, guys, so, oh my gosh, Sunny.
To mogą być luźne deski, bo podłoga zaczyna się zapadać, ale mimo to to dziwne i niespokojne, że kamera rozmazuje się, kiedy odwraca się i pyta głośno, co to za dźwięki. Biorąc pod uwagę historię Bradford House, to na pewno nie przypadek. Po 8 dniach Sunny wraca sam na kolejne badanie, w gorącą lipcową noc, ale mimo upału nagle czuje niepojęty chłód w jadalni. Nieważne, jak dobrym jesteś aktorem, nie da się samemu wywołać gęsiej skórki. Decyduje się spróbować nawiązać kontakt z duchem w tym pokoju i wygląda na to, że może się to udać.
Hello?
No.
Zanim powiesz, że to kurz, pamiętaj, że to jedyna kula światła w całym 20-minutowym nagraniu, więc to zbyt duży zbieg okoliczności. Sunny mówi, że nie chce żadnych kłopotów i robi krok do następnego pokoju, ale coś najwyraźniej nie chce, by tam wszedł.
Thank.
Gdy podąża za dźwiękiem, widać, że wszystkie szafki są otwarte. To musiało być dokładnie to, co czuła rodzina. To jednak nie wszystko. W czwartej minucie nagrania widać, że zasłona prysznicowa jest zamknięta, a około 5 minut później zauważa, że została odsunięta. Gdy wchodzi do łazienki, słyszy jeden z najstraszniejszych dźwięków, o których kiedykolwiek opowiadał na swoim kanale. Zbliżając się powoli do prysznica, słyszy wyraźny głos mówiący: „Jestem tutaj”.
Hello?
Jeśli to było to, przez co musiała przejść ta rodzina, w pełni rozumiem, dlaczego nikt nie mieszka tam od 15 lat. W chwili, gdy się to dzieje, możesz nie zauważyć niespodziewanej zjawy pojawiającej się wokół ciebie. Dopiero gdy odtworzysz to nagranie, odkrywasz jej obecność. Nagranie zostało opublikowane przez Williama Nilisa we wrześniu 2013 roku. Film pokazuje grupę mężczyzn siedzących i rozmawiających w ciemności, najprawdopodobniej na klatce schodowej. Śmieją się, całkowicie nieświadomi tego, co dzieje się wokół nich. Widzimy dziewczynę ubraną na biało, z długimi czarnymi włosami i pochylonymi ramionami, która powoli przechodzi u góry schodów. Mężczyźni najwyraźniej nie zauważyli jej w tamtym momencie i kontynuowali rozmowy jak zwykle, ale na pewno przeżyli największy strach swojego życia, gdy później obejrzeli ten materiał i dokonali tajemniczego, nieoczekiwanego odkrycia. Gdy już dostrzegłem tę zjawę, muszę przyznać, że wielokrotnie odtwarzałem to nagranie. Nie mogę uwierzyć, że nikt tego nie zauważył. Dwóch przyjaciół zakrada się do dużego opuszczonego domu w Searsburg w Indianie i rozgląda się dookoła. Nie zagłębiają się zbytnio w lokalne legendy, poza wspomnieniem, że to miejsce ma długą, nawiedzoną historię, sięgającą 3 dekady wstecz, więc powinni być gotowi na wszystko. Większość pomieszczeń jest zagracona gnijącymi śmieciami, ale kilka przestrzeni wygląda na względnie uporządkowane i mają nawet meble. Zaczynają wołać, czy jest ktoś w środku.
Hello? Is anybody here?
Nie mija długo, zanim ktoś usłyszy ich wołania i cicho odpowiada.
Dude, this is creepy. Oh my god, get the f out! Get the f out! Oh my god! Oh my god!
Wysoka postać w masce Michaela Myersa przechodzi obok drzwi bez najmniejszego dźwięku. Oczywiście Michael Myers to legenda Hollywood, a nie prawdziwa osoba. Ale to nie znaczy, że nie ma kogoś, kto go zbyt mocno naśladuje. To może być fałszywe nagranie, albo ktoś, kto się przebiera, żeby odstraszyć intruzów od swojego domu. W takim przypadku ten nóż może być prawdziwy. W tym mieszkaniu grasuje zbuntowany poltergeist, a poszukiwacz duchów przybył, żeby go ujarzmić. Na początku poltergeist domaga się, żebyś umył ręce.
W rzeczywistości jest do tego dość stanowczy. Następnie atakuje ponownie. Później zamyka śledzącego go badacza. Znudzony włącza telewizor. A później dzieje się to.
Какого хрена?
Od tego momentu puszczają mu wszystkie hamulce.
Просто
Później, gdy badacz rozmawia z kamerą, poltergeist przejmuje rolę reżysera.
Я пока в таких догадках, что
Nie wiem jak ty, ale ja nie sądzę, żeby to ujarzmienie jakkolwiek na niego działało. W tym opuszczonym domu jest demon, a Dmitri z Sip of Fear właśnie ma się z nim zmierzyć. W kuchni znajduje tajemnicze drzwi w podłodze.
Стопудово. Мы уже здесь.
Zanim jednak sprawdzi, co jest pod nimi, demon mówi mu, że jest tu obecny.
Я здесь.
Кто ты?
Dmitri zaczyna robić się paranoiczny.
Профессор тоже что-то было не случайно.
Później stacjonarna kamera uchwyca jakieś aktywności.
Я давно где?
Demon mówi, że jest już za późno.
Слишком поздно.
Następnie gasną światła.
Ответь. Ребят, короче, там, походу, все отключилось. По ГФу так больше не ответил.
Najwyraźniej demon kazał Dmitriemu odejść i tym razem Dmitri posłuchał. Uważam, że trzaskające drzwi były najbardziej intensywną częścią tej wizyty. Demon nie musiałby mi powtarzać dwa razy. Po pierwszym ostrzeżeniu już bym odszedł. Kochani, to już wszystko na dzisiaj. Przypominam wam o nowym kanale. Jeśli oczywiście interesuje was taka tematyka, link znajdziecie w opisie kanału. Nie zapomnijcie dać znać, który film spodobał wam się najbardziej. Jeśli możecie, zostawcie łapkę w górę i podbijcie film, bo algorytm coś mnie ostatnio nie lubi. Do usłyszenia w czwartek. Pozdrawiam i dziękuję, że ze mną jesteście.